Z Ewangelii według świętego Marka. Zobacz, robią w szabat to, czego nie wolno. Oto ludzie, którzy osądzili swoich braci, nawet pokazali na nich palcami: zobacz, tam dzieje się łamanie prawa, tam dzieje się coś, czego nie wolno. Zauważyli więc drzazgę wokół swojego bliźniego, zauważyli, że te zrywane kłosy to właściwie złamanie zakazu koszenia. Natomiast nie zauważyli, że sami mają w swoim sercu ducha osądu, ducha oszczerstwa, że mają w sobie takie odruchy złego ducha, który pokazuje palcem i mówi: zobacz, tam złamane prawo, trzeba potępienia, trzeba kary, trzeba sądu, trzeba tortury na tych, którzy tak robią. Bardzo niebezpieczna sytuacja, kiedy dostrzegamy błędy innych, nawet je bardzo wyolbrzymiając, jeszcze nie daj Boże w imię wypełniania prawa Bożego, w imię wiary czy religii, a sami nie widzimy, ile w naszych sercach okrutnej, plugawej chęci osądzania innych. Do zobaczenia jutro.